Drodzy bracia i siostry w wierze, z ogromną radością i nadzieją zapraszam Was do wysłuchania orędzia, które przekazała Matka Boska, nasza niebiańska opiekunka. To przesłanie przynosi pokój, nadzieję i miłość nieustannie płynącą z serca Matki do każdego z nas. Zanurzcie się w słowach pełnych łaski i pozwólcie, aby dotknęły waszych serc, dając pociechę i światło w codziennym życiu. Po wysłuchaniu orędzia, jeśli odczujecie w sercach iskrę wiary i nadziei, zachęcam do wyrażenia tego poprzez polubienie filmu. Niech te słowa dotrą do jak najszerszego kręgu odbiorców, przynosząc światło tam, gdzie panuje ciemność. Jeśli pragniecie być na bieżąco z kolejnymi przesłaniami i treściami, które pomagają wzrastać duchowo, zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnej okazji, by czerpać z pełni duchowych inspiracji, które dla Was przygotowujemy. Niech ten czas będzie dla Was okazją do duchowego ubogacenia i wzrostu w wierze. Kliknijcie, słuchajcie, módlcie się i dzielcie się światłem. Subskrybujcie i zostawcie lajka, byśmy razem tworzyli społeczność pełną miłości i pokoju.
Przybywam do Was jako Matka Boska, pełna miłosierdzia i miłości, która pragnie otoczyć Was swoim płaszczem ochronnym i prowadzić po ścieżkach prawdy. W tej chwili, gdy świat wokół nas zdaje się pogrążać w chaosie i niepewności, pragnę przekazać Wam orędzie, które jest latarnią w mroku, nadzieją w desperacji. Nie lękajcie się, moi mali, bo moje serce jest z wami. Otwórzcie wasze umysły i serca, by wysłuchać słów, które zstąpiły z nieba, jak promienie światła, aby rozświetlić wasze drogi i przywrócić spokój waszym duszom. Zachęcam was, abyście nie traktowali tego przesłania lekceważąco, gdyż niesie ono w sobie moc przemiany i uzdrowienia. Każde słowo, które do was kieruję, jest wyrazem niekończącej się troski i miłości Ojca, który pragnie waszego powrotu do Jego serca. Przyjmijcie to orędzie z pokorą i otwartością. Pozwólcie, by przemówiło do waszych serc i umocniło waszą wiarę. W tych słowach znajdziecie klucz do głębszego zrozumienia siebie i świata, do przebaczenia i pojednania, do życia pełnego miłości i pokoju.
Niech te słowa staną się dla was drogowskazem, który prowadzi was do życia w harmonii z Bożą wolą. Nie odwracajcie się, gdyż teraz jest czas, by każde z was odpowiedziało na wołanie niebios. Posłuchajcie zatem całości tego orędzia, którego każda sylaba jest jak cenny klejnot, a jego przesłanie jak kojący balsam na zranione dusze. Niechaj wasze serca otworzą się szeroko, aby przyjąć pełnię łaski, która jest wam ofiarowana. O, jak wielka jest radość w niebie, gdy choćby jedno serce odpowiada na to wezwanie. Nie zwlekajcie, bo czas jest teraz. Przyjmijcie moje słowa i niech będą one światłem na waszej drodze. Amen.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.